Widzowie, dzisiaj mamy Wielkanoc, wszystkiego dobrego, wesołych świąt, słuchajcie, wesołego alleluja. I dzisiaj pięcioraczki będą miały Wielkanoc na Berry Avenue, to będą pierwsze święta małej Amelki, więc jestem ciekawa, jaka będzie jej reakcja, muszę jej to wszystko wytłumaczyć, ale słuchajcie, jest noc, serio, czwarta nad ranem, ja specjalnie wcześniej wstałam, żeby wyjść na dwór i muszę teraz ukryć koszyczki z prezentami dla moich dzieciaczków. Słuchajcie, no to jest takie święto, że teraz będą szukać właściwie prezentu od zajączka, więc ja jestem dzisiaj zajączkiem, widzowie, kto chce prezent od zajączka Patty, niech zostawi łapeczkę do góry. Słuchajcie, ja biegnę teraz, idę ukryć te prezenty. Dobra, słuchajcie, mamy pierwszy koszyk i myślę, że go gdzieś ukryję może tutaj. Zobaczymy sobie, jak sobie dziewczynki poradzą. Okej, czy mogę go odłożyć? Mogę, dobra, jeden koszyk odłożony. Tutaj w środku są prezenty, a największy prezent mam dla Amelki, to znaczy, no nie największy, po prostu on wielkościowo jest duży, ale jeśli chodzi o kwotę i tak dalej, no to oczywiście zawsze wszystko jest na, w tej, w tej samej kwocie, można powiedzieć, żeby było sprawiedliwie. Dobra, drugi koszyczek położę sobie może tutaj koło trampoliny. Dobra, czekajcie, o tutaj. Następny koszyczek może gdzieś bardziej z przodu, tutaj przy lince do prania. O, to jest genialne, tak, to będzie dobry pomysł. Tutaj postawię kolejny, czyli mamy już trzy. Uwaga, czemu nie mogę postawić? Mogę, dobra. Mamy trzy koszyczki, pięcioraczki, Kubuś oraz Amelka. Siedem koszyczków. Więc drugi postawię może gdzieś tutaj koło leżaka. O właśnie, może będzie tak schowany, że właśnie jak wejdą, to od razu go nie zauważą. Następnie koło, e, koło może tutaj ogniska położę. To już jest chyba mój piąty. Tu za grillem postawię. Dobra, i jeszcze tutaj jeden. Chyba wszystkie tak naprawdę rozłożyłam. Jestem gotowa. Jest noc, słuchajcie, zdążyłam. Niedługo będzie wstawać dzień, niedługo będzie wschód słońca, więc muszę się pospieszyć i idę teraz do kuchni. Będę szykować śniadanko. Usiądziemy sobie dzisiaj wszyscy razem i będziemy mieli śniadanie wielkanocne. Dajcie znać w komentarzu, czy wy już jesteście przed śniadaniem, czy wy już jesteście może po śniadaniu. No jestem ciekawa, o której godzinie w ogóle macie śniadanie, bo każdy ma inaczej. Zabieram się teraz do pracy, to znaczy do gotowania. Najważniejsza rzecz została przeze mnie zrealizowana, czyli prezenty są ukryte. A ciekawe, czy ja coś w ogóle dostanę. Co my tutaj robimy, widzowie? Zróbmy może jajka po benedyktyńsku. Dobra, i możemy sobie pyk. Uwaga, bierzemy jajka. No i musimy podejść jeszcze tu. Wiadomo, że jajka są najbardziej popularne, jeśli chodzi o to święto, więc to jest obowiązkowo zjeść jajko. Dobra, mamy umieść bekon i jajko na kuchence. Dobrze, że jest asystent gotowania, bo z gotowaniem to tak średnio. Zobaczcie, robimy tutaj elegancko. Niedługo będzie tak pachnieć, już jest godzina szósta, pięcioraczki i w ogóle Amelka trochę się wiercili w nocy, bo oni już się nie mogli doczekać, że zajączek wielkanocny do nich przyjdzie. Dobra, i teraz tak, mamy już to podnieść ugotowane jedzenie, dobra, i kładziemy sobie tutaj, tak jest, zobaczcie. Co my tutaj jeszcze musimy zrobić? Coś tutaj, ok, umieść bekon i jajko na Dobra, znowu kolejne. Okej, czyli drugie jajko robimy, bo musimy zrobić kilka. Także to nie jest taka łatwa sprawa, żeby przygotować śniadanie wielkanocne. Na pewno zaraz będę musiała jakieś tutaj kole i tak dalej <laughs> postawić, bo Amelka kocha kole. Ale dobra, zobaczymy sobie, co my tu mamy. Dobra, jest taka puszka, czy ja mogę ją postawić? Tego nie mogę. Wszystkiego niestety nie można stawiać. Niektóre rzeczy da się postawić, ale za, za chwilkę dziewczynki wstaną i mi pomogą. Dobra, patrzę, co my tu jeszcze mamy. Może taką lemoniadkę. Czy można coś takiego w ogóle postawić? No nie, chyba nie. To chyba jest tylko takie do picia. Dobra, to zaraz to ogarniemy. Zamykamy na razie to, tego nie chcemy, bo już zaraz moje jajka będą. Ej, ja już słyszę, one powoli, powoli się tam kręcą chyba. Zaraz wybije siódma. Trzeba się już spieszyć. Naprawdę, dobra, szybko robimy. Następnie tu kładziemy sobie, uwaga, dobra, mamy to i jest, jest, dobra, są pierwsze jajka po benedyktyńsku, są, dobra, to ja im potem to rozdam. I jeszcze pomyślałam, że zrobię babkę, tak, właśnie babkę, tu chyba jest, żeby, o właśnie takie babeczki, gotujemy, nie masz wystarczającej ilości składników? Niemożliwe, dobra, to pancake'i, zróbmy pancake'i, pancake'i też dobra rzecz, ważne, że śniadanie, okej, dobra, otwieramy, bierzemy.
Mama!
O, Amelka! Dzień dobry, dzień dobry, słoneczko!
Ale tutaj ładnie pachnie! Ja się obudziłam aż!
No widzisz, ja zrobiłam tutaj takie pyszne rzeczy tu robię, bo dzisiaj jest Wielkanoc.
Wiem i ja się ublałam dlatego.
Cześć dzieci kochane, cześć wam. Milo, jak ty wyglądasz jak królik, co ci oni zrobili? Ja nie mogę, co to za króliczek.
Ja przyblałam Milo, ja przyblałam ładnie.
Aha, super! To słuchajcie, zaraz będziemy sobie siadać do śniadania. Możecie mi pomóc nakryć. Milo, musisz mi przeszkadzać. No we, weź stąd, weź tą swoją buzię stąd.
Milo, zejdź ze stołu!
Tak. E, możesz, Amelko, przygotować, nakryć coś do stołu, jakieś picie, jakieś jedzenie, kanapeczki. Pomożecie mi?
Pomożemy ci, mama.
Dobrze, to bardzo was proszę, bo ja aktualnie jeszcze muszę tutaj dokończyć to wszystko i wtedy...
A gdzie będziemy jedli?
No będziemy jedli jajeczka, babeczki.
A gdzie?
Tak, będziemy się dzielić, będziemy jeść śniadanko wielkanocne.
Mama, ale gdzie będziemy siedzieć? Tutaj, o, w salonie?
Tak, tam w salonie. Możesz tam udekorować, ładnie wszystko przygotować, ok?
No dobra.
Moje zajączki kochane, to pomóżcie Amelce wszyscy, dobrze?
Dobra.
Dobra, jeszcze banana tutaj dodam, okej. Umieść ciasto na kuchence, tutaj robimy. Dobrze, dziewczynki, jak tam, jak wy ślicznie wyglądacie? Ojeju, Amelka, jak ja się cieszę, to będą twoje pierwsze święta. O, jak super.
Moja pierwsza Wielkanoc!
<laughs> A co, nie dało rady nakryć do stołu? Dobra, to nic. Dobra, pancake'i są gotowe. Idę z pierwszym daniem. Dziewczynki, proszę bardzo. Ej, nie mogę tego postawić.
Naleśniki!
Dlaczego nie mogę tego postawić? To, ale szkoda, poczekajcie, może można tutaj to postawić? O, tu można postawić. Ej, tutaj. To chodźcie tutaj, <laughs> zjemy.
To ja tu, o nie, ja sobie Na moje krzesełko.
No to idź na twoje krzesełko. Proszę, Amelko, musimy się podzielić jajkiem.
O nie, Milo będzie mi zjadał wszystko.
O nie.
Milo, ja chcę zjeść.
No Milo, ty musisz, musisz takie rzeczy robić. Dobra, to usiądźcie tutaj, bo tutaj można, można nakryć. Tam jest jakiś błąd, coś tutaj nie można, widzowie, kliknąć dzisiaj, więc nie będziemy się tym przejmować, tylko siadamy sobie tutaj. No dobra, zobaczcie, jaką my mamy tutaj ucztę. Wszyscy jedzą, na szczęście udało się wszystko postawić. Tam coś nam nie wyszło, ale przynajmniej jesteśmy razem tutaj w kuchni.
Niam, niam, ale mam pyszne jajecka, mama, smacznego.
Smacznego wam życzę. Dobre jajeczka. O, jak ty masz fajnie.
Bardzo dobre.
Musimy się podzielić jajeczkami. Każdy musi zjeść jajeczko i każdy musi zjeść troszkę kiełbaski i troszkę babeczki.
A mogę kolę?
Możesz, Kole, oczywiście dzisiaj możesz wszystko. Dobra, ja zjem tego croissanta tutaj. O, mniom, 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 też jestem głodna.
Mmm, ale pyszna kola.
Tak, Wielkanoc to jest takie bardzo fajne święto, wiesz, Amelko, i dzisiaj będziemy spędzać sobie je razem.
Mm.
Będziemy różne rzeczy, aktywności wykonywać, pójdziemy sobie na spacer, na rolki. A właśnie, bo wy się nie pytacie nawet, czy coś do was przyszło, o, bo wiecie, że dzisiaj tak naprawdę to przychodzi zajączek, a ja nie dostałam nic, super.
Co? Zającek przychodzi?
No.
A kiedy on przychodzi? Kiedy będzie zającek?
Jak zjecie śniadanie wielkanocne, to pójdziemy do ogródka i w ogródku będziecie szukać koszyczka. I w tym koszyczku powinien być prezent, jeśli byliście grzeczne i grzeczni. Kubuś, ty też.
Ty, ja byłam grzeczna.
Tak, dokładnie, więc no jak zjecie, musicie najpierw zjeść, dobrze? To wtedy pójdziecie do ogródka.
Ja zjadłam moje jajecka, a mogę jeszcze ciasteczko na deser?
O, ja też mam jajeczka. Mm. Możesz, możesz sobie jeść co chcesz. Mniam, mniam, mniam. Zobaczcie, ja jem jajeczka. Milo, podzielę się z tobą też, proszę bardzo. Milo, to ty musisz skakać nam tutaj po blacie.
Jajecka.
<laughs> Milo to jest taki śmieszny. No dobra, czy już się wszystkie z was najadły? Kubuś, najadłeś się?
Ja się najadłam.
Dobra. To jak wszyscy najedzeni, to chodźcie szybko do ogródka. Zobaczymy sobie, czy zajączek wam coś zostawił. Amelko, szukaj koszyczka. Kto znajdzie koszyczek?
Ja idę, biegnę. Gdzie są koszyczki?
Kto znajdzie koszyczek? Szukajcie! No szukaj, szukaj, Amelko, gdzieś tam na pewno jest koszyczek. Taki właśnie, o właśnie taki, widzowie.
Mamo, mamo!
Masz coś?
Mamo, mam, tu jest koszyczek!
Pokaż, pokaż, Amelko, gdzie ty jesteś? O, tu jest koszyczek.
Tutaj był znalazłam!
<laughs> Znalazłaś, ciekawe co tam w środku jest.
Teraz mogę zobaczyć, co jest w środku?
No zobaczysz sobie w domu, rozpakujemy w domu, co?
Dobra, to na razie nie rozpakuję, ale znalazłam
Ojeju, tutaj też znalazłaś, ale super, macie koszyczki, ja nie mogę. Czyli zajączek u nas był w nocy, on musiał znaleźć nasz dom, on wie, gdzie my mieszkamy.
Ko- I tutaj chodził króliczek wielkanocny?
Taki króliczek, tak, dokładnie taki króliczek jak ja jestem dzisiaj.
Mamo, Kuba szuka w basenie! Nie ma w basenie, Kuba!
Aha, no bo właśnie Kubuś sobie do basenu wskoczył. Czy wszyscy znaleźli koszyczek? Każdy ma jakiś prezent. Idziemy zaraz do domu zobaczyć.
Ja mam kosyczki, a wy macie?
Jak to, Kubuś, nie masz prezentu? Oczywiście, że masz. Na pewno musisz dobrze poszukać. Wiecie co, wy tak słodko wyglądacie, że muszę wam zrobić zdjęcie. Uwaga, moje króliczki, moje zajączki wielkanocne, ustawić się, foteczka. <laughs> Jak wy słodko wyglądacie. O, ja widzę, że wy już tutaj wyciągnęłyście swoje prezenty. Wachlarz. Co, mikrofon? A ty, Kuba, dostałeś deskorolkę? Krysia, ty dostałaś pieniążki? Wow, ale super! Muszę to zrobić zdjęcie na pamiątkę, ale wy super wyglądacie, Milo!
Mamo, jeszcze ja nie zobaczyłam, co dostałam.
No to chodź, chodź, idziemy zobaczyć do domu. Zrobiłam już wam zdjęcie, super wyglądacie, ale fajne prezenty dostaliście. Ja nie mogę, jak ten zajączek wiedział, co wy chcecie dostać, ale super ekstra. Dobra, słuchaj, Amelko, pokaż, co ty masz w tym koszyczku, pokaż. Gdzie ty jesteś, Ami?
Tu jestem, za tobą.
Aha, tu jesteś, to chodź, wyciąg... O, ty masz coś dużego! Poczekaj, poczekaj, wyciągam, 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 czekaj.
No to jest takie ciężkie.
O, dobra, to jest... <gasps> Wow! Tak, to chyba dla ciebie, bo to było w twoim koszyczku. Wow, ale super prezent dostałaś, Amelko. Ja, ale jesteś szczęśliwa, co?
Jaki mogłam dostać od króliczka?
<laughs> Od króliczka dostałaś, od zajączka. Ojeju, ale dziewczynki też się cieszą, że dostały, bo one myślą, że to dla nich, ale w sumie ty się, Amelko, podzielisz, nie?
Pewnie, że się podzielę.
<laughs> Kubusiowi się nie podoba, bo jest różowe. No wszyscy będziecie się bawić, ale to dostała Amelka.
Ale super jest ta kuchenka, wow!
Wow, zrobię ci zdjęcie. No normalnie super wyglądasz tą.
Dobra, zapozuję.
Dobra, uwaga, robię wam, dziewczyny. Pyk, uwaga, ale super wyglądacie. Krysia, ile to dostałaś kasy? Wow, co ty sobie za to kupisz?
Mama!
Chyba nie słonia, co? Co tak, Amelko?
Króliczek też ma coś dla ciebie.
A co ma dla mnie króliczek albo taki pisklaczek mały?
Chodź, pokażę ci. Pokażę ci, co ma króliczek dla ciebie.
Co ma dla mnie króliczek? Co?
Dobrze, masz.
No.
Zamknij oczy, to dla ciebie.
Dobra, zamykam oczy, uwaga.
Weź to.
A co to jest? Kluczyki od czego?
Poczekaj, zamknij oczy, mama, nie podglądaj.
Zamykam oczy, naprawdę nie widzę, nie patrzę. Nie patrzę. Dobra, nic nie widzę. Co?
Co to jest? Ja to dos-
Dla ciebie na Wielkanoc!
Motor dostałam od was, ja nie mogę, muszę się nauczyć nim jeździć, bo wiecie, że nie umiem nim jeździć. <laughs> Dostałam motor! Ja cię, Milo ze mną jedzie, muszę się nauczyć jeździć. Woohoo, ja dostałam motor!
Mama, pamiętasz, jak jeździłyśmy motolem?
Co mówisz?
Pamiętasz, jak jeździłyśmy motolem?
Tak, pamiętam i bardzo się bałam nim jeździć.
Ale ty tak super jeździłaś, że króliczek przyniósł ci na Wielkanoc motel.
Ja, ale super, będę musiała go wypróbować, ale nie chcę teraz odjeżdżać, nie chcę was zostawiać, bo jest Wielkanoc, więc na razie go schowam tutaj pod dachem i pójdziemy sobie, co wy na to? Chodźmy na rolki, bo dzisiaj mamy taki super fajny dzień, dostałam kluczyki, dostałam motor, jest, ale super.
A ja dostałam kuchnię zabawkową.
Tak, każdy dostał prezent, a wy widzowie jaki prezent dostaliście? Napiszcie w komentarzu, chętnie sobie poczytam, co takiego przyniósł wam zajączek wielkanocny. A my teraz idziemy sobie na rolki, ubieramy rolki. Amelko, czy ty umiesz jeździć?
Ja już coraz lepiej jeżdżę na lolkach.
Zobaczymy sobie. No pewnie, że tak. Uwaga, ubieramy roleczki i jestem. Chodźcie, idziemy na rolki. Na, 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 na.
Jedziemy na lolkach.
Uhu, jedziemy, chodźcie.
Mogę po ulicy?
Możemy po ulicy. Jest Wielkanoc, rodzinna Wielkanoc, ale super, bawimy się. A Kubuś dostał deskorolkę. Co, Amelko?
Kurczak jeździ na lolkach. Widziałaś takie coś?
Ja nie mogę, taki pisklaczek normalnie jeździ na rolkach, jakie słodziaki, jeździmy, la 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 la. A ty, Krysia, co z tymi pieniędzmi tylko chodzisz? Co ty sobie za to wszystko kupisz, ciekawe? <laughs> Tyle pieniędzy Krysia dostała. Ciekawe, czemu pieniądze zajączek jej przyniósł, bo ona pewnie nic nie lubi.
No bo Krysia lubi pieniądze.
Krysia lubi pieniądze. Jeździmy sobie, woohoo! Zobaczcie, jakie triki robię! Wow, a może ktoś z was dostał na, na święta wielkanocne rolki? O, albo deskorolkę jak Kubuś. Jest, jeździmy sobie, ale super. Widzowie, subskrybujcie ten kanał i życzę wam udanego dnia, udanych świąt, a my widzimy się jutro.